No skrzydła, na- miej jedynkę.
Skrzydła i co?
Najpierw jedynkę, najpierw jedynkę miej.
A, mam jedynkę?
Wiesz, kill off, kill off, kill off, no kill off.
No, no.
Y, Później klikasz y, piątka, Y, ciągle, Y, Y, Y ciągle klikasz.
No.
No i Q. I jeden znowu. I tak spamisz.
Kurwa mać! A, dobra. Yy...
No, mówię, że to jest trudne.
Pi piątka. Piątka, kurwa. Piątka. Potem Q. Po, I po Q co? Pio, pi, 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 piąt, klikam piątkę, napierdalam ciągle Y, ciągle napierdalam Y.
Po Q.
I, i potem co?
Tak, i klikasz po prostu jeden. Jeden, znowu kill off.
A, a, a z Q co?
A z Q, no to jest jakby budowanie, musisz tak przed, przed jedynką kliknąć Q.
Yy. Czekaj, mam tak. Ej, to jest, jestem jakimś debilem, chłopie.